Dobra, zmiana. Baśka, chodź! Baśka, tutaj. Tutaj. Nie tam. Jeden dzień na każdej kwaterze. I trawy nie ma nic. Szybciej, Baśki. Dawaj, dawaj. Co to za ruchy? Ja tymczasem przyjechałem do drugiej hodowli. Tutaj kosiliśmy na baloty z tej strony i tam. Później baloty mam tak poskładane. Jak widzicie, z krowami tutaj wszystko dobrze. Jednego balota im dałem, to nawet nie chcą jeść. Więc połowa łąki jest ogrodzona, a na drugiej połowie jest przeznaczone na baloty. A w połowę pastwisko. Tutaj jakbyśmy im to ogrodzili i je puścili, to by miały co paść jeszcze. Jak jest taka pogoda fajna.
No.
Ale za dużo roboty, żeby to ogrodzić i pastwisko zrobić. O, dziki, dziki, patrz jak dziki przyszły.
A tam mają od cholery.
Zobacz, jak kurwy. Dopiero zaczynają sobie. A my jedziemy tak skontrolować, czy jest ogrodzenie niezniszczone, bo w kilku miejscach widziałem, że dziki już próbowały się dostać i rozwaliły siatkę, więc poszedłem naprawić.
No raczej skończyli.
A teraz jedziemy zobaczyć z drugiej strony, czy jest całe ogrodzenie. No i damy im od razu dwa baloty, żeby... O, tutaj ktoś jeździł, zobacz, ślady są świeże. Jest stara Basia, która przyjechała z pierwszej hodowli. I tutaj dwa byczki. Z tego roku jeden i z zeszłego roku. Cały czas chodzą razem. No i tak sobie tutaj żyją. A tutaj jasny reproduktor. O, to z tych to będzie ładna parka. I z ciebie, tak. Oj, zmachałem się trochę, bo już obszedłem całe to ogrodzenie dookoła. Widzę, że tak jest dosyć całe. Im lepiej to naprawiam, tym mniej później jest tutaj rozwalone.
Dopóki to nie zarośnie, to będą się próbowały tu dostać. A tutaj zobaczycie, co mi bobry porobiły z tej strony. Ale to już przyjadę tutaj jutro i jutro ma być fajna pogoda, no to jutro to nagram. No to będę musiał przyjechać tutaj, zabezpieczyć te wszystkie drzewa przed bobrami, bo jeśli tego nie zrobię, to one prędzej czy później wszystkie mi tutaj zetną drzewa. Więc muszę jakoś się uratować. No i jadę zobaczyć do domu, bo już przyszła kamera. Właśnie się dowiedziałem, że kurier do mnie dzwonił, mówi, że przywiózł kamerę. A też nie mam odpowiednich butów, żeby tutaj chodzić teraz, bo muszę ubrać takie wysokie. Bo inaczej to się potopię zaraz. Będę cały mokry. Przyszła moja pierwsza paczka z AliExpress zamówiona. Zobaczymy. Tylko zobaczymy, czy to jest taka jak w opisie. Mam nadzieję, że taka będzie. Wszystko dobrze zapakowane. No przynajmniej wiadomo, że jest kamera, a nie coś innego. Kamera na kartę SIM. I to jakaś... A, głośnik jest nawet do niej. No proszę, będę mógł rozmawiać z Baśkami na odległość. Uchwyt metalowy, solidny. Przewody. No i jest kamera. Antenki do karty SIM. No, elegancko zapakowane. Kamera ciężka. Chyba z 6 kg waży. Ma 36-krotny zoom optyczny i 300 metrów widoczność w nocy. Ale już nie mogę się doczekać, jak będę ją obserwował, Baśki, bo wcześniej miałem takie kamery zwykłe, nieobrotowe, zasilane panelami słonecznymi. No i to tylko miałem podgląd na żywo, widziałem, że krowy są na pastwisku, ale nie mogłem zrobić zbliżenia i w nocy ta jakość nie była jakaś tam rewelacyjna. A tą kamerę miałem okazję przetestować przez internet, bo dostałem hasło do aplikacji i działa rewelacyjnie, więc super, także biorę się za montaż tego.
Zobaczymy, jak to będzie działało. Jeżeli się sprawdzi, to kilka takich kamer na pewno zamontuję na pastwiskach. Wtedy będę miał podgląd już na wszystko. Zanim zainstaluję kamerę, to pojadę jeszcze do krów, bo już trzeba je na następną kwaterę przeprowadzić, a później wezmę się za instalację kamery dopiero. I dajcie znać, czy interesuje Was taki temat monitoringu, bo mógłbym nagrać o tym cały odcinek. Baśki! Baśki! Spokój! Przyszły na następną kwaterę. Szkoda, że nie ma już liści i czeremchy, bo by to wszystko chętnie zjadły. Muszę przejść przez rów. Ale chyba sobie poradzą. Większość sobie poradziła. Przeskakują. No i tutaj kolejne dwa dni. Dacie radę. O, tam płytki rowek. Dawaj, Marysia. Hop. Hop. I ostatnia, jak zwykle. Dalej z tą choinką łazi. Oj. Ona może w ciąży tak wolno idzie. Nie skacze. Gruba. Chodźcie dalej. Tutaj. Dawaj, Maryśka.
Baśka, chodź. Stado przyszło już na ostatnie pastwisko, które mają do wypasienia tutaj z tej strony. Tam to poszło szybciej niż się spodziewałem, bo tak planowałem, że zostaną tam dzień dłużej, jednak zjadły trawę i już chciały iść dalej, więc musiałem im to otworzyć. Tutaj został hektar. Też taki nieużytek. Pierwszy raz w tym roku to będzie... Właściwie tamta część była koszona, ale tutaj tą trawę zostawiłem. Nie wiem, 2 dni i wrócą na swoją zimową kwaterę.